Hej yo! Tu Dominika. I w dzisiejszym filmiku chciałabym Wam trochę opowiedzieć o moich ulubionych serialach. Ponieważ stwierdziłam, że dzisiejsze społeczeństwo bardzo lubi ogólnie seriale i pewnie wielu z Was chciałoby się dowiedzieć o jakichś nowych, innych, takich, których jeszcze nie oglądali, żeby później właśnie móc je obejrzeć. Od razu zaznaczę, że na mojej takiej wirtualnej liście seriali do obejrzenia jest naprawdę mnóstwo pozycji i podejrzewam, że wiele z nich po obejrzeniu stanie się moimi ulubieńcami, no ale póki co przygotowałam dla Was kilka seriali. Zanim będziecie kontynuowali oglądanie tego filmiku, musicie się dowiedzieć o jednej rzeczy. Niestety lub stety, większość tych seriali, o których zaraz powiem, jest zdecydowanie przeznaczona dla widzów, którzy mają minimum szesnaście osiemnaście lat. Także dla niektórych z Was ten filmik będzie zupełnie nieprzydatny, no chyba że dopiero obejrzycie te seriale za kilka lat, a teraz się już o nich dowiecie. Decyzja należy do Was, ale przy każdym serialu będę mówiła, dla jakich widzów jest on mniej więcej przeznaczony i jeśli nie jest przeznaczony dla Was, to naprawdę nie polecam go oglądać. Moim pierwszym absolutnym faworytem jest Dexter. I nie mówię tutaj o kreskówkowym laboratorium Dextera, chociaż ten Dexter również pracuje w laboratorium policji. Tytułowy bohater tego serialu poświęcił swoje życie, zarówno zawodowe, jak i prywatne, tropieniu seryjnych zabójców. Jednak gdy uda mu się takiego zabójcę znaleźć i dowieść, że to rzeczywiście on jest winny kilku przestępstw, wtedy Dexter sam wymierza sprawiedliwość. Jest to serial przeznaczony zdecydowanie dla starszych widzów, bo leje się tam dużo krwi, jest dużo brutalności, a także dość poważnych wątków psychologicznych. Kilka razy słyszałam opinię, że ktoś po obejrzeniu pierwszego odcinku Dextera zniechęcił się i stwierdził, że nie chce dalej oglądać, bo jest to nudne. Jednak ja mogę naprawdę Wam przysiąc, że jeśli będziecie kiedyś mieli chwilę wolnego czasu i troszkę dłużej przysiądziecie nad Dexterem, obejrzycie kilka odcinków pierwszego sezonu, to naprawdę Was to wciągnie i będziecie ciekawi, co zdarzy się dalej. Serial Dexter liczy łącznie osiem sezonów i niestety nie jest już kontynuowany, ale powiem Wam naprawdę szczerze, że mam ochotę obejrzeć jeszcze cały ten serial od nowa, od początku do końca. Naprawdę tak strasznie mi się podobał. Jeśli dobrze pamiętam, to szczególnie mogę Wam polecić trzeci sezon i bodajże szósty, siódmy, jakoś tak. Są naprawdę świetne. Drugi serial to The Walking Dead. Zapewne znaczna większość z Was już o nim słyszała, być może oglądała. Jest to serial o apokalipsie zombie. I liczy on już dobrych kilka sezonów, a akcja cały czas nadal się rozgrywa, nadal jest kontynuowany. Powiem szczerze, że na miejscu kogoś, kto jeszcze nie oglądał ani jednego odcinka tego serialu, Mocno bym się zastanowiła nad tym, czy naprawdę temat zombie jest tak obszerny, żeby mówić o nim przez dobre kilka sezonów? Gdy obejrzycie ten serial, dowiecie się, że owszem, ten temat może być na tyle obszerny, albo po prostu twórcy serialu są na tyle genialni. Tak naprawdę chyba nie jestem w stanie zdradzić więcej o szczegółach tego serialu niż jest on o apokalipsie zombie. Więcej musicie się dowiedzieć sami. Myślę, że jednym z najciekawszych aspektów The Walking Dead są relacje międzyludzkie. I są one tutaj pokazane w wyjątkowo interesujący sposób, szczególnie że są to relacje międzyludzkie w obliczu apokalipsy zombie. Serial ten zawiera zdecydowanie mnóstwo scen akcji, jest też sporo scen, które będą dość straszne, drastyczne dla młodych widzów. Ale myślę, że już tak na poziomie końca gimnazjum, szkoły średniej spokojnie można to oglądać. Kolejny serial, o którym Wam opowiem, to Pamiętniki wampirów. Tak, wiem, wiem, wampiry, zmierzch. Nie, kompletnie nie. To się w ogóle nie łączy. Pamiętniki wampirów i zmierzch totalnie nie. Gdy na początku słyszałam o Pamiętnikach wampirów, będąc chyba w gimnazjum, totalnie wydawało mi się, że będzie to kolejny serial w stylu serii filmów Zmierzch, za którą, prawdę mówiąc, nie przepadam. Jednak gdy pewnego dnia naprawdę mi się nudziło, postanowiłam, że zacznę oglądać ten serial. Czemu nie? I powiem Wam, że się zakochałam. <laughs> No może bez przesady, ale strasznie mi się ten serial spodobał. No na pewno jest on bardziej dla dziewczyn, szczególnie nastolatek, niż dla poważnych facetów, bo zawiera dużo wątków wzruszających, romantycznych, ale jest też mnóstwo takiej czasami grozy, też okrucieństwa i fajnie są pokazane relacje międzyludzkie. Tutaj znowu, gdybym powiedziała za dużo, dałabym Wam mnóstwo spoilerów. Powiem Wam tylko tyle, że serial opowiada o świecie, w którym ludzie żyją razem z wampirami i innymi tego typu stworzeniami. Niektórzy ludzie potrafią się wręcz zaprzyjaźnić z tymi, powiedzmy, istotami, a inni z kolei polują na nie. Chyba mogę nawet powiedzieć, że serial opowiada o prawdziwej przyjaźni, o miłości, no i takich tam, wiecie, typowych sprawach. Ale naprawdę serdecznie polecam obejrzeć sobie ten serial. Kolejny serial... Hmm. Nie byłam do końca pewna, czy zamieścić go na tej liście. Nazywa się on Słodkie Kłamstewka lub Pretty Little Liars. Już mówię, dlaczego nie byłam pewna, czy go tutaj zamieścić. Nie wiem do końca, czy jest on moim ulubionym, ale mam coś takiego, że gdy nie oglądam tego serialu przez dłuższy czas, to po prostu muszę znaleźć sobie jakiś jeden wieczór lub dwa, kiedy siądę i nadrobię wszystkie odcinki, bo po prostu jestem bardzo ciekawa rozwoju akcji w tym serialu. Jest on na tyle ciekawy.
W tym serialu pokazane są między innymi perypetie miłosne dziewczyn, ale także jest tu mnóstwo scen dosłownie przesyconych naprawdę niezłą akcją. I choć mogłoby to Was zaskoczyć i mnie samą to zaskakuje, ale momentami ogląda się ten serial nie tylko jak jakiś dramat, thriller, ale też nawet horror. Naprawdę, on momentami bywa dość straszny. Ale mimo że za horrorami nie przepadam, chyba mogę Wam polecić ten serial. Naprawdę, warto go obejrzeć. Jest dość ciekawy. Kolejny serial, o którym Wam powiem, to Skins, wersja brytyjska. Od razu mówię, że moim zdaniem ten serial nie jest przeznaczony dla kogokolwiek poniżej szkoły średniej. I mówię to całkiem serio, całkiem świadomie. Jeśli ktoś z Was jest poniżej wieku szkoły średniej i będzie to oglądał, to może to Wam mocno zryć banie. I to tak w bardzo negatywny sposób. Także zaufajcie mi i jeśli macie poniżej powiedzmy szesnastu siedemnastu lat, nie oglądajcie tego, naprawdę. No to tak. Serial Skins opowiada o grupie nastolatków, totalnie zdemoralizowanych nastolatków, którzy mają a to problemy rodzinne, a to problemy ze zdrowiem i ogólnie życie ich naprawdę nie oszczędza. No ale w związku z tym, że jest im dosłownie wszystko jedno, to imprezują po prostu na całego, ćpają, piją i jest to naprawdę momentami wręcz obrzydliwe, co oni tam wyczyni- wyczyniają. Mimo wszystko jest to jednak serial bardzo ciekawy i chyba może być nawet pouczający. A poucza on o tym, żeby zdecydowanie nie wpakować się w to, co robią ci nastolatkowie. Jeśli kogoś z Was interesuje psychologia, to też na pewno jest to serial dla Was. Bo dzięki niemu naprawdę głęboko można się zastanowić nad tym, co dzieje się w umysłach tych bardzo młodych ludzi. A jeśli chodzi o strukturę serialu, składa się on w sumie powiedzmy z siedmiu sezonów. Jakby głównymi, jakby takimi głównymi sezonami jest pierwsze sześć. Wiem, dziwnie to brzmi, ale jeśli będziecie to oglądać, to zaczajcie, o co chodzi. I serial ten dzieli się na trzy generacje, czyli trzy grupy znajomych, tych nastolatków, którzy właśnie są głównymi bohaterami danego sezonu. I taka generacja trwa przez dwa sezony, potem jest kolejna i kolejna. Jest to czasami dość przygnębiające, bo już się przyzwyczailiście do danych bohaterów, a tu wchodzą kolejni. Ale być może bardziej polubicie tych kolejnych. No, w każdym razie polecam obejrzenie, ale tylko ludziom już w miarę dojrzałym. No i ostatni serial na mojej dzisiejszej liście Yy, Brzydula. Wiem, wiem, w ogóle nie pasuje do tego zestawu, ale musiałam ją tutaj zawrzeć. Jest to zdecydowanie serial moich czasów gimnazjum i myślę, że jest on głównie przeznaczony właśnie dla takich gimnazjalistek. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że gdy właśnie był on emitowany, to chyba większość lub wszyscy chłopcy w mojej klasie z gimnazjum i tak wiedzieli, o co chodzi w Brzyduli. Także myślę, że nie muszę Wam specjalnie opowiadać o tym serialu. Może tak tylko ogólnie. Chodzi o to, że jest sobie, powiedzmy, bardzo brzydka dziewczyna, jednak jest ona wyjątkowo inteligentna. No i zakochuje się ona w swoim szefie, który jest bożyszczem wszystkich kobiet wokół. I ona tak chodząc sobie do tej pracy, spotykając tego swojego szefa, cały czas do niego wzdycha. No i chyba już na tym zakończę, ale bardzo Wam polecam obejrzenie tego serialu, tak choćby żeby się pośmiać z niesamowitych tekstów Violetty lub z zachowań Przemko. Naprawdę, jest to bardzo sympatyczny serial. No i to już koniec tej mojej dzisiejszej listy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak i jeśli jeszcze tego nie robicie, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, a będziecie informowani o wszystkich moich nowościach. Również jeśli ten filmik Wam się podobał, napiszcie mi w komentarzach niżej, czy powinnam robić więcej tego typu filmików o jakichś moich ulubieńcach. Jeśli tak, to o jakich? No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo!